Dziś karta z wyroczni duchowych zwierząt. Lis. Myśl szybko. Przesłanie wyroczni. Zachowaj czujność. Odwiedził cię duch lisa, co oznacza, że musisz działać szybko. Pozwól, by mądry lis wydobył z ciebie twoją kreatywność, kiedy próbujesz się dostosować do gwałtownie zmieniającej się sytuacji dzięki swojej odporności, godności i bystrości. Lis pomaga ci myśleć szybko i wykorzystać rozum i wiedzę, by zmienić swoje położenie na bardziej korzystne. To nie czas na wahanie. Teraz musisz działać szybko, myśleć nieszablonowo i dostrzegać wszystkie dostępne opcje postępowania. Świadomy swojej sytuacji oraz tego, na co zasługujesz i co chcesz współtworzyć. Uwierz, że Twoja mądrość wspomagana przez lisa dobrze Ci służy. Dziękuję.